Powiedział swego czasu pewien amerykański myśliciel, że idee mają konsekwencje. Pan poruszył ważną, bardzo ważny temat z punktu widzenia gospodarczego, ale nie tylko. Mianowicie, jeśli idee mają konsekwencje, to możemy powiedzieć, że tak naprawdę liberalizm gospodarczy jest skutkiem wcześniejszego liberalizmu na poziomie myślowym, a mianowicie wyalienowanie i wyobcowanie człowieka ze wspólnoty. E, wspólnotowość, e, która tworzy państwo, e, to nie oznacza oczywiście, że człowiek staje się niewolnikiem kolektywu, ale też nie jest takim gdzieś tam sobie funkcjonującym atomem. Więc wydaje mi się i chciałem się dowiedzieć, jaka jest pana opinia, że przynajmniej na poziomie filozoficznym receptą między innymi na myślenie gospodarcze będzie powrót do przedliberalnego, klasycznego, przynajmniej przedliberalnych, klasycznych e, zasad rządzących myśleniem e, ekonomicznym. Gdyż pamiętamy, że to Arystoteles dał tą piękną definicję, że ekonomika, ekonomia jest tak naprawdę sztuką dobrego gospodarowania domostwem rodzinnym. Chciałem jeszcze tylko dodać, że my bardzo często wpadamy w takie prostackie schematy, które pan między innymi zobrazował w tej książce, że albo socjalizm, albo kapitalizm, prawda? Oczywiście ani jedno, ani drugie stwierdzenie nie jest prawdziwe, gdyż, jak pan wskazał niedawno zresztą w jednym ze swoich całkiem strawnych artykułów na łamach Dziennika Gazety Prawnej, jeśli libertarianizm jest drugą stroną monety marksizmu, to znaczy, że marksizm jest drugą stroną monety libertarianizmu. I tak naprawdę ani jedno, ani drugie nie jest wyjściem z naszej obecnych, z naszych obecnych tarapatów. I na przykład, nie wiem, czy panu jest znana myśl ekonomiczna ani socjalisty, ani gospodarczego liberała, chociażby Gilberta Chestertona, który atakował kapitalizm z kompletnie innych pozycji niż robią to na przykład socjaliści czy komuniści. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.